Pamiętacie, jak czuliście się, gdy bank wypowiadał Wam umowę kredytową? Czy po wypowiedzeniu umowy bank składał Wam jakieś propozycje restrukturyzacji i zawarcia ugody? Czy oczekiwania banku były realne i odpowiadały Waszym możliwościom finansowym? Nazywam się Filip Powroźnik. Jako prawnik doradzam klientom, jak radzić sobie z komornikiem i wychodzić z długów. Reprezentuję klientów w sporach z bankami i innymi wierzycielami. To pozwala mi na wypowiadanie się o możliwościach ugodowych po wypowiedzeniu umowy kredytowej. Z moich doświadczeń w relacjach z bankami wynika, że po wypowiedzeniu umowy kredytowej bank oczekuje od klienta opłaty uwiarygadniającej w wysokości 10-20% kwoty zadłużenia, aby, jak to mówią pracownicy banku, przekonać się, że klient jest wiarygodny i dopiero podjąć z nim rozmowy ugodowe. Taka postawa banku jest nielogiczna. Klient przez kilka miesięcy nie płacił rat kredytu. Bank wypowiedział umowę. I teraz bank oczekuje, że klient w jakiś cudowny sposób znajdzie pieniądze w wysokości kilkukrotnie większej niż te wszystkie raty, których nie płacił do tej pory. Jeśli kredyt opiewał na kwotę 100 tysięcy, a klient przez kilka miesięcy nie płacił rat kredytu, które wynosiły około 2000, to teraz bank, aby podjąć rozmowy ugodowe z klientem, żąda wpłaty 10-20 tysięcy w celu wykazania wiarygodności klienta. Zawsze w podobnych sytuacjach zastanawiam się, czym kieruje się bank, oczekując takich warunków. Kto w banku odpowiada za takie nieracjonalne propozycje? Jeśli klient nie mógł płacić po 2000 miesięcznie, to znaczy, że nie miał tych pieniędzy. Jak wobec tego można oczekiwać, że ta sama osoba będzie miała nagle 10-20 tysięcy na uwiarygodnienie się? Zamiast żądać tak absurdalnych warunków, bank powinien pomóc klientowi odbudować swoją sytuację finansową. W opisanym wyżej przypadku tkwi jeden z problemów systemu bankowego. Bank, który wypowie umowę kredytową, nie jest zainteresowany przywróceniem pierwotnego harmonogramu spłaty. Bank zasłania się swoimi procedurami i skazuje klienta na spotkanie z komornikiem. Na pytanie do pracownika banku o to, jak bank wyobraża sobie, że ktoś, kto nie płacił przez kilka miesięcy rat kredytu, będzie w stanie jednorazowo wpłacić kilkanaście tysięcy, pracownik, czasem arogancko, przerywa wypowiedź i używa prymitywnego argumentu. Klient był świadomy, co podpisuje. Po takiej wypowiedzi rozumiem bardzo dokładnie, że o technikach rozmowy z klientem w celu zdobycia jego zaufania pewnie nie było na szkoleniach. Do zobaczenia.